Nie pozwól mi, abym został tu. Nie pozwól mi znów się odwrócić. Pozwól tylko mi zabrać duszę swą. Ja się wzniosę, podniosę, bo muszę. Teraz to już wiem. Weź mnie jak wiatr, skrzydła ptaka. Weź mnie jak woda łagodną falą. Weź mnie jak słońce, a ciepłą rosę. A ja się wzniosę, podniosę, bo muszę. Teraz to już wiem. Dusza moja jeszcze czysta, choć nie jedno widziała. Serce widać, widać jak na dłoni. To po co, a po co więcej? Dusza moja jeszcze czysta, choć nie jedno widziała. Serce widać, widać jak na dłoni. Po co mi, po co, po co więcej? Po co więcej mi? Po co więcej mi? Po co więcej mi?
Oknem noc, miasto śpi. Nie możemy zasnąć, księżyc, ja i ty. Nie widzę nic, ale czuję jak pierwszy raz zakwitasz wiosną, wiosną ty. To nie ja będę tym, Baby, nie mogę spać, kiedy obok ty. Do swojego snu uchyliłaś drzwi. Nie widzę nic, ale czuję jak pierwszy raz zakwitasz nocą, nocą ty. To nie ja, a będę ty. No. To nie ja, będę ty. Baby. Dziękuję wam bardzo.
Dziękuję również.
Kto z Państwa chciałby zadać pytania naszym gościom?
Zagracie po spowiedzi?
<laughs> Jutro.
Po spowiedzi. Jutro zagramy właśnie.
I pojutrze.
Pojutrze na koncertach. Tam zaczęliśmy grać właśnie.
Kto jeszcze?
Podpisaliście kontrakt z Universalem. Ta płyta najnowsza jest pierwszą wydaną w związku z tym. Czy pierwszą i jedyną, czy macie jakiś konkretny plan?
Nie, jeśli chodzi o Universal i wytwórnię, mamy podpisany kontrakt na 3 płyty na razie.
Czyli konkret.
Czyli będziemy cały czas na bieżąco z płytami.
Na bieżąco można Was też zobaczyć na koncertach. Przeglądałam listę do 9 grudnia, kiedy zagracie koncert w studiu Agnieszki Osieckiej w Warszawie. Praktycznie, no, prawie, że, no nie codziennie, ale po kilkanaście koncertów w każdym miesiącu będziecie grać, czyli spotkać Was będzie można w wielu miejscach Polski.
Tak, wszędzie. No de facto gramy cały czas. Mamy wszystkie weekendy zajęte, bo tak gramy głównie weekendowo, czyli czwartek, niedziela. I jakby to wszystko jest na naszej stronie www.cree.pl, są koncerty właśnie do grudnia napisane łącznie z Agnieszką Osiecką.
Czy tam planujecie jakiś specjalny repertuar, czy po prostu będziecie grać numer z nowej płyty plus najlepsze swoje hity?
No ja myślę, że tak będzie. Zagramy przede wszystkim to, co graliśmy przez ten cały rok, czyli głównie ta płyta plus coś, co jeszcze się ukaże, bo ma być wznowienie teraz naszej płyty, gdzie wchodzimy za miesiąc do studia, nagrywamy całkiem 2 nowe numery, które będą dodane do tej płyty, plus teledysk i tak dalej, czyli będą nowe sytuacje.
Cicho, nie mówcie, bo nie kupią tej, która już...
Nie, no oczywiście, to za chwilę.
Ale to jest tak naprawdę bardzo szczególna praktyka, bo ci, którzy kupili pierwsze wydanie płyty, potem mogą się czuć trochę rozczarowani, że nie mają tych bonusowych numerów.
Kupię drugą.
Już nie będą rozczarowani. <laughs>
No i myślą chłopaki o sobie. <laughs> Dziękujemy bardzo. Kto z Państwa chciałby otrzymać autograf naszych gości na egzemplarzu bądź płyty Diabli Nadali, bądź najnowszej